Dzień dobry, mogę jedno słowo zapytać? Mam pytanie, yy, co myśli pan, że przyniesie ten dzisiejszy protest?
Tak? Nie wiem, czy coś przyniesie. Mam nadzieję, że kolejne protesty. E, Bo dzisiaj, jak tutaj widzimy, nie ma, nie ma obrad Sejmu. Miały być dzisiaj obrady Sejmu. Pan Szymon Hołownia i pan Donald Tusk kolejny raz stchórzyli. Nie wyszli do rolników, którzy są w Sejmie, nie wyszli tutaj do ludzi. E, Liczę, że każdy taki protest to jest mobilizacja ludzi na kolejny protest, a tego typu protesty mobilizują ludzi do tego, żeby głosować e, na partie konserwatywne.
Myśli pan, że kiedyś się uda właśnie spotkać na takim proteście pod, przy jednoczesnym posiedzeniu Sejmu?
Mam nadzieję, chociaż już drugi raz się nie udaje. Więc musiał... No, na tak dużym proteście, no to oni będą zawsze mogli wycofać się i przełożyć, tak jak to ma miejsce teraz. Jest przełożone posiedzenie na przyszłą środę, chociaż miało być dzisiaj normalne posiedzenie Sejmu. A jedyne co jest, jaka jest zmiana, to znowu zostały ustawione barierki.
Czy mają w ogóle, jak ma się PiS do tego protestu?
Posłowie PiSu i Suwerennej Polski uczestniczą jako zwykli obywatele w tym proteście, nie jako posłowie czy jako partie polityczne, tylko jako goście Solidarności. Czyli nie idziemy pod szyldami partyjnymi, tylko idziemy po prostu jako osoby, które wspierają postulaty Solidarności.
Czy myśli pan, że jest jakaś nadzieja na wprowadzenie zakazu importu żywności i innych produktów do Polski i Unii Europejskiej? Przede wszystkim do Polski.
Za obecnej władzy nie ma takiej nadziei moim zdaniem.
Okej, a czy uważa pan, czy wszystko było zrobione, kiedy rządził PiS? Czy państwo?
Nie uważam. Uważam, że było bardzo wiele błędów, przez które przegraliśmy wybory.
Okej.
I między innymi kwestia ukraińskiego zboża i masowej pomocy socjalnej dla Ukraińców.
Okay. A czy,
Dlatego na ostatnim głosowaniu nie głosowałem za przedłużeniem tej socjalnej pomocy dla Ukraińców.
a czy uważa pan, że możliwa zgoda pomiędzypartyjna, żeby wprowadzić ograniczenia importowe godzące w naszych rolników i nie tylko rolników, oraz czy możemy, można byłoby się porozumieć międzypartyjnie, żeby zastopować ten Zielony Ład?
Uważam, że przyszłościowo my powinniśmy się porozumieć z Konfederacją, tworząc wspólny rząd, ale w tej chwili przy obecnym układzie sił nie ma szans moim zdaniem na to, żeby w jakikolwiek sposób porozumieć się z Platformą, z P S L-em i wprowadzić embargo na, całkowite embargo na produkty z Ukrainy.
A, a trzecia droga?
Niestety. Nie ma szans, no to są ludzie, którzy są bardziej często zindoktrynowani w duchu takim platformerskim niż sama Platforma. E, ludzie od sam Szymon Hołownia, przecież to jest człowiek, który ma totalnie zmienne poglądy.
Ale czy...
E, parę miesięcy temu mówił, że jest całkowicie przeciwko C P K, teraz nagle jest za C P K. No to jak, no to jak można ufać takiemu człowiekowi?
Rozumiem, ale czy, czy będziecie podejmować jakiekolwiek próby nacis, naciski, namawiania, żeby jednak spróbować się dogadać z kimkolwiek, oprócz Konfederacji, żeby mieć jakąś po prostu jeszcze e, siłę po prostu?
No my podejmujemy próby, no mamy, mamy własne projekty ustaw, które są tak naprawdę realizacją konkretów Donalda Tuska. Wczoraj procedowaliśmy kwotę wolną sześćdziesiąt tysięcy od podatku, czyli pomysł Tuska ze stu konkretów. No to oni, oni głosują przeciwko temu. Zgłaszamy również nasze projekty dotyczące rolnictwa. Anna Gembicka, która była ostatnim ministrem rolnictwa, Zgłosiła swoje postulaty, ustawy. No i oni tego nie procedują, no to nie ma możliwości z nimi się porozumieć, no bo jak?
Czy jest psychiatra na etacie w Sejmie?
Jasne. A czy poza kuluaro, kuluarowo, e, prywatnie, czy są takie głosy, że ci posłowie e, z aktualnego rządu chcieliby się z wami e, porozumieć, albo no nie tylko z wami, ale z rolnikami w ogóle e, w tym celu, żeby zatrzymać ten Zielony Ład i zatrzymać import?
Moim zdaniem nie ma takiej możliwości.
Nie ma takich głosów w ogóle prywatnych?
Ja osobiście z Platformą Obywatelską się nie zadaję ani prywatnie, ani publicznie. Eee, no nie będę rozwijać tematu dlaczego, no po prostu uważam, uważam, że z tymi ludźmi nie da się dogadać kompletnie.
Bo czerwony rządzi Polską, bandyta, morderca polskiego narodu.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dzięki bardzo.